Taki live z rana, taki o godzinie jedenastej trzydzieści. Fifeczka Ultimate Team. Eee, tak, to tyle. Eee, Rivalsy czy FUT Champions? Rivalsy, jeżeli o to chodzi, ale... Dobra, jak widać mamy trzydzieści dwa koła. Zobaczmy, kto mi się sprzedał tutaj. Sprzedał Traore. Ja sprzedałem ich wszystkich, no bo jakby e, ten skład i tak nie miał sensu. E, moja FIFA i tak była do banicji, więc jakby ja robię nowy składzik. E, tutaj mogę wam pokazać składzik, siedzi bam. E, L O zaraz będziemy kupywać, Alisson bramka. No tutaj obrona będzie do wywalenia. Też tutaj pracuję nad tym atakiem, co tutaj postawić z Sukerem. No też na, nad pomocą pracuję też bardzo, no nie wiem, no. Zobaczmy, ja tutaj chcę właśnie to L O kogoś znaleźć. Ale kurde, nie wiem za ile tak, żeby mi starczyło na inne. Może na przykład bym mógł dać za takie, no trzynaście koła, trzynaście koła pięćset. O, nie ma. Trochę odkleja. Czekaj. Dobra, cancel. Oj, no właśnie, Cancelo może. E, Cancelo zakupić, czekaj. Cancelo. Nie ma. Kurde, Cancelowy był dobrym lewym obrońcą. Ja wiem, Karl ten mi się przydał. Nie ma. Może będzie... Czekaj. Ja sobie zrobiłem w tym momencie.
Nie, dalej nie pójdzie. Ja mam trzydzieści dwa koła. To nie kupimy. Cancelo nie pójdzie, bo nie ma tyle ten. Eee, e, osłoń. Dobra, lewy obrońca. E, no Luke Shaw to nie no. Luke Shaw przecież będzie do banicji. Nie do M L O, prawda? Oczywiście, że tak. Nie wiem. Tego Junior Firpo chyba kupię. On jest szybki. No, Junior Firpo będzie naszym lewym obrońcą. <clears throat> I U Junior Junior spacja F F I. Dobra, poziom Team of the Week. Nie pójdzie za tyle. Pamiętasz jeszcze mordo, co wysyłałeś wczoraj? Zapraszałem cię na randkę takiego. Dobra. Za tyle? O! Dobra. Jest, to może czas trochę jeszcze niżej. Będzie. Pójdzie na chillku.
Dobra, zakupimy. Dodaj do składu i lewy obrońca, cyk, siedzi. Dobra, mamy lewego obrońcę. Dajmy mu tutaj <clears throat> styl gry. Dobra, lecimy. Dobra, co ja potrzebuję jeszcze? Potrzebuję jeszcze obrona tutaj. O, taki S B C może jest, zobaczymy. S B C. W moim live'ie z, tak, witam na tym drogim zgromadzeniu. Mam nadzieję. Berwój Spons. Nigdy nie przegrywaj ważne mecze. Rashford. O, Rashford. I co trzeba zrobić? Na pewno nie zrobię. Może takiego pika zrobimy. Robimy pika. osiem, dwa plus. No, mam nadzieję, że jestem gejem, jestem czarny.
I wanna No.
No.
Czekaj, bo ja tu live'ika mam. Nie no, nie wyjdzie ten pik. Muszę jeszcze jakąś dobrą kartę dać.
Dobra, wbiję tam do ciebie. Tam wbijam.
W sensie ja nagrywam z Fify.
Co?
O, Kubik zbił, siema. Hmm, kogo ja tu mogę dać na tego pika? Eee, eee, Jezus.
A kto tam gra na tym live'ie?
Eee, z Fify robimy.
Co?
Z Fify robimy. Kurde, osiem jeden. Pokaż składzik. Ja słaby mam, bo jakby ten. Eee, ja wszystkich sprzedałem. Miałem trzydzieści koła, to teraz lewego obrońcę kupiłem e, osiem sześć. To zaraz pokażę, tylko tego pika zrobię walonego, bo kurde nie mogę go zrobić. Kurde, potrzebuję jeszcze jakiejś dobrej karty. Daj tego Trippiera. Dobra, nie robimy pika, bo pik jest do banicji. Zrobimy coś innego.
Dobra, na Fortnite.
Dobra, ja robię z FIFA. FIFA, FIFA. Dobra, to poczekaj. Składzik, mówisz? Składzik mam taki. O, taki, taki mam składzik. Ale wiem, że słaby. Jakby go będę wymieniał, bo on jest na dwa mecze jeszcze, ale jeżeli chodzi o jego statystyki, to są naprawdę dobre. Bo
Dobra, G G Mateuszek, wbij do Fortnite.
no dobre są po prostu. Tego pomocnika mogę w sumie teraz jakiegoś kupić. Tylko ja nie wiem... Czekaj, S P. Aby ja za niego będę dawał. Eee, kup minimum piętnaście koła. Poczekaj.
Że G G Mateuszek, musisz wbić do Fortnite.
Ja nagrywam z FIFA, cicho bądź. S P. Są, ja pierdzielę, jakie to są shity.
Nie wiem, Jorginho. Gungo, kurde, szybki jaki by mi się przydał. Taki ten tegesik. Czekaj. Bo ja nie dałem z Premier League. Z Premier League nam potrzeba. Mm. Kto normalny taką kartę daje za piętnaście koła? Na pewno ktoś kupi. Eee, kurde, Jorginho jest wolny, kurde, jak to jest taki klocek. No ale naprawdę, no ten Jorginho to jest taki kloc, że mi się nie chce. Już Gundogan lepiej było można kupić niż kurde. Nie wiem. Czekaj. Poziom... Nie, czekaj. Dobra, Premier League, pozycja S P. Zrobimy... Czekaj. Ile on kosztuje? osiemdziesiąt koła. Ile? Miller sześćdziesiąt, czterdzieści. Ruben Neves, McAllister to jest w ogóle jeszcze. Cahill, no nie, Fred też nie. Kurde. Polecacie kogoś? Jak macie takiego pomocnika z Premier League, bo ja na chwilę obecną to nie mogę <coughs> nikogo znaleźć. Ile? Cancelo, pięćset koła, no was powaliło do reszty. Nie wiem. I tak muszę kogoś kupić, więc chyba tego Gun Gundogana na razie kupię, ale nie wiem, De Bruyne sto koła. Mm.
Chyba tak zrobię. Ja chcę mi się szukać. Dobra, kupuję Gungodana na chwilę obecną. No nie, na razie nic nie, na razie nic nie kupuję. Niech zagra te dwa mecze. E, dobra, tutaj no jest ten skład. Dobra, my wchodzimy do, na rivalsiki tutaj. E, to. Mamy zero winów. Musimy zrobić trzy winy, żebyśmy mieli nagrodziki w czwartek. E, oczywiście będą się, będą się działy. Dobra, a my lecimy z pierwszym meczykiem. Tutaj ten tegesik. O kurde, znalazło nam z automatu przeciwnika. O dziwo. Zobaczmy. O kurde. <laughs> Valverde dziewięćdziesiąt jeden meczy. No. Skład niby nie jest taki jakiś kurde mega dobry. A ja też nie wiem, jak przeciwnik gra, tak?
Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody.
Dobra, lecimy. Pierwszy meczyk tutaj.
Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie.
No dwie osoby na live, witam.
Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Jeszcze chwila cierpliwości, zacznie się mecz w Division Rival.
Kurde, przejął. Nie no, on tym kurde gejem mnie kurde przebija.
Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Dobrze, Alisson. Rzucamy do lewej.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Ale piłka trafia jednak do obrony, nic z tego nie będzie.
No jakim prawem? Ja nie wiem.
Z piłką teraz Gabriel Jesus.
No ta, faul.
Rozwijała się tutaj groźna akcja.
No ta, niech mi czerwoną da i kurde kupujemy nowego, nie?
Nie zdziwię się, jeśli sędzia pokaże kartkę za ten faul. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania.
Dobra, żółta będzie. No, wiedziałem.
I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
O kurde, będzie celował.
Też mi się tak wydaje, to wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę.
Tutaj spresuję ich, żeby weszli do pola bardziej.
Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną sztabu szkoleniowego.
Wybij, dobrze. Markus.
Kibice na pewno są ciekawi, czy nowy nabytek ich klubu dobrze wpasuje się do drużyny.
O nowym bocznym obrońcy mówiło się od dawna.
Wycofanie. Presujmy tą piłką do środka pola.
Do tej pory nie funkcjonowało to jak należy. Czy rozwiąże problem na tej pozycji?
Cyk. Cyk, okiwany.
Wiele przemawia na jego korzyść, ale ostatecznie wszystko wyjdzie w praniu.
Niech ten Rashford go przejdzie. O, brawo.
Davor Šuker. Do Gabriela Jesusa. I teraz dobrze się tu zachowali w defensywie.
Dobra, rożny będzie dla nas.
Zablokowali tę centrę. Będzie wznowienie z narożnika boiska.
Uderz! Nie no, ten Crouch jest taki wysoki, a nie widać tego.
Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Tak się powinno stopować ataki rywala. Gabriel Jesus. Piłkę przyjmuje Gabriel Jesus. Uwaga, będą prowadzić!
Nie ma nic. O piłkę była, dobra, chill. Eee, kogo ja mam grać niby? O, jaki zawał!
Kieran Trippier. Gabriel Jesus. Dobrze wypatrzył teraz kolegę.
Teraz wysunięcie! Crouch!
Uwaga! Musi to trafić!
Nie no, rykoszet, dobra. Rożny, kolejny.
Nie ma bramki, za to jest rzut rożny. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką?
Nie ma nic. Turlaj Dropsa. Ale tutaj pograliśmy.
Rashford prowadzi piłkę.
Dośrodkowanie. Crouch! No nie.
Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. Ray. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle.
Dobra, aucik będzie.
Out po tej udanej interwencji.
No, jakiś Gabriel ma u niego. Gabriel ma kontuzję.
Valverde.
<laughs>
Piłkę przyjmuje Gabriel Jesus.
Brawo, ale tutaj nasz obrońca pięknie przejął.
Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo!
Oczywiście, a nasz pomocnik pięknie to stracił.
Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Hop.
No i oczywiście jeden zero.
Gol! Wychodzą na prowadzenie!
A nasz pomocnik jest taki do dupy, że nie umie nawet kiwać.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
No to teraz Jezus.
Dobrze, teraz mija rywala.
Szybkościowo lecimy.
I mamy kontrę na bliższy słupek.
Uderz! O nie.
Dobrze teraz blokuje, ale jest pod presją. Musi wybijać. Ciara. Mocne, czyste wejście.
Brawo. No, pójdzie?
Ma przed sobą sporo miejsca.
Nie poszło. Super.
Może zaatakować skrzydłem.
I teraz szybkie pogranie piłką. Marcus Rashford.
Cała boczna strefa boiska jest wolna.
Marcus Rashford. Wchodzi w pole karne. Marcus Rashford.
Szansa!
Marcus!
Będzie remis! Jeszcze mogą szukać dobitki.
A rożny, dobra, dobra, musiałem do bramki.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner.
Dobra, chodź na blisko, pajacu.
Pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę.
Ramos! O!
Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki.
Jak widać po statystykach, drużyna gości niezbyt często jest przy piłce. Cóż, prowadzą, mogą dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki.
Nie, na on ma jakiegoś, kurde, czarę, który mu
Tyle, że bieganie za...
Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
zapierdziela przez całe boisko.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głowy.
Odegurt. Zagranie, cyk, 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 cyk.
Crouch. Davor Šuker.
Oczywiście strata piłki, bo jakby inaczej.
Wejście po piłkę na piątkę z plusem.
Brawo!
No cóż, na pewno mogła się lepiej dla gospodarzy ułożyć ta pierwsza odsłona meczu.
Cóż, ta pierwsza odsłona nieprzekonująca, zwłaszcza w ataku. Na pewno muszą zacząć stwarzać więcej okazji. To podstawa, jeśli marzą tu o dobrym wyniku. Na razie przegrywają zero do jednego.
Rzuca piłkę w pole karne.
Uderz! No nie!
Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
Kogo on ma na bramce? Handanowicza jakiegoś.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Nie! Tobi! Uderz!
Wybił, ale źle.
Nie!
Jest groźnie. Handanowicz broni. Interwencja bez historii. Federico Valverde. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Szansa! Tak to się robi! Bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe prowadzenie.
Zarąbiście. Naprawdę. Super.
dwa do zera. Gramy dalej.
No ręka, no.
Doskonała destrukcja. Było naprawdę groźnie. Sędzia kończy.
Dobra, idziemy na FIFA.